W Rodenstock nieustannie pracujemy nad tym, by tworzyć jak najbardziej precyzyjne soczewki progresywne. Od wielu lat staramy się osiągnąć zupełnie nowy poziom biometrycznej precyzji. Na naszej drodze napotkaliśmy kilka poważnych wyzwań. Pierwszym wyzwaniem było uzyskanie indywidualnych parametrów biometrycznych oka. Tradycyjne soczewki progresywne są produkowane z użyciem kilku parametrów. Parametry te są oparte na uśrednionych wartościach i dają bardzo ograniczone informacje o indywidualnej biometrii oka. Aby zrealizować nasz cel, potrzebowaliśmy rzeczywistych parametrów biometrycznych oka. Dlatego opracowaliśmy skaner DNI, pierwszy krok w kierunku prawdziwej biometrycznej precyzji. Dzięki skanerowi DNI możemy analizować tysiące punktów pomiarowych w oku. Na podstawie tych punktów stworzyliśmy zestaw ponad 80 parametrów biometrycznych oka. Skaner DNI miał potencjał, by dokonać przełomu w sposobie tworzenia soczewek progresywnych. Ale wiedzieliśmy, że sam pomiar parametrów biometrycznych to za mało. Kolejnym poważnym wyzwaniem było wykorzystanie potencjału parametrów biometrycznych. Przez tysiące godzin pracowaliśmy przy użyciu zaawansowanych modeli matematycznych, nieustannie przesuwając granice nauki, aby przekształcić ponad 80 parametrów biometrycznych oka w konkretne dane na potrzeby wyliczania parametrów soczewek. W końcu udało nam się stworzyć kompletny, indywidualny biometryczny model oka. Mając model biometryczny, byliśmy gotowi na kolejne wyzwanie. Przeniesienie parametrów biometrycznych bezpośrednio do produkcji soczewek. W odróżnieniu od naszych konkurentów, którzy czasem mierzą dane biometryczne, ale rzadko wykorzystują je przy produkcji soczewek, nasz biometryczny model oka mógł dostarczyć konkretnych danych na potrzeby procesu produkcji soczewek. Aby wykorzystać precyzję biometrycznego modelu oka do ulepszenia sposobu produkcji soczewek progresywnych, opracowaliśmy metodę cyfrowego przenoszenia danych ze skanera DNI na produkcję soczewek. Tak powstało Big Vision, filozofia tworzenia soczewek progresywnych Rodenstock. Dzięki Big Vision pokazujemy, że każde oko jest inne. Każde oko ma niepowtarzalny kształt i rozmiar. A dzięki cyfrowemu przenoszeniu parametrów biometrycznych na produkcję soczewek możemy zaoferować użytkownikom inteligentne okulary biometryczne. Bardziej precyzyjne soczewki niż kiedykolwiek wcześniej, gwarantujące prawdziwą poprawę widzenia. To ogromny krok w branży optycznej. Ale dla Rodenstock to dopiero początek drogi do zapewnienia wszystkim użytkownikom prawdziwej biometrycznej precyzji.